No i cyk. Kolejna. Kolejna paczka do kolekcji. Skarpetki od My Frienda. Ale wiecie, takie śmieszne skarpetki, nie? Jak lubicie śmieszne skarpetki. Ej, fajne. Jak lubicie śmieszne skarpetki, no to jest coś dla was. To jest zdecydowanie coś dla was. E, po jednej stronie ufok, po drugiej stronie las i latający spodek. Ciemne, czarne, z niebieskim. Materiał spoko. Gumki wydają się też ok. Może troszkę ciągnąć się mogą na początku, ale no chyba nie są to takie, wiecie, nie? Że, pozba- że pozbawiam was krążenia. E, pff, aż muszę zerknąć w telefon i sprawdzić, ile ja za to zapłaciłem. I już wam mówię, moi drodzy. Zapłaciłem za to całe. O, nie działa internet. Ładuje się. Całe dwanaście dziewięćdziesiąt. Z wysyłką razem. No. To chyba spoko cena. Jak za to, że wykonane są naprawdę fajnie. Oczywiście standardowo link do sklepu podlinkuję pod filmem. Będziecie sobie mogli je znaleźć. Pamiętam, że w sklepie było jeszcze kilka innych fajnych wzorów, także ja na pewno się skuszę i, i być może tutaj przetestuję. Ale kosmiczne skarpetki, no polecam.